Praktyczne rozwiązania służące Twojemu komfortowi z kuchnią AMICA pięćdziesiąt siedem G E trzy trzydzieści trzy H Z P T A D P A Q X X. Gotuj bezpiecznie. Żeliwne ruszty nie tylko gwarantują Ci bezpieczeństwo, ale również zwiększają estetykę Twojej kuchni. Zaprojektowano je tak, abyś mógł przesuwać gorące garnki bez ryzyka przemieszczania się rusztu. Lubisz inteligentne rozwiązania, które ułatwiają Twoją codzienność? Kuchenka została wyposażona w dziesięć różnych funkcji. Od teraz rozgrzewanie piekarnika nie będzie już tak czasochłonne. To za zasługą funkcji Nagrzew w cztery minuty, która ekspresowo rozgrzeje Twój piekarnik do wybranej temperatury. Piekarnik został wyposażony w prowadnice teleskopowe, które nie tylko gwarantują swobodę użytkowania, ale znacznie zwiększają bezpieczeństwo podczas wkładania czy wyciągania ciężkich naczyń do rozgrzanego piekarnika. Dzięki potrójnemu zabezpieczeniu unikniesz przykrych poparzeń przy przypadkowym dotknięciu szyby piekarnika. Drzwi piekarnika zostały wyposażone w trzy szyby, które zapobiegają nadmiernemu nagrzewaniu się. Szybkie, a zarazem efektywne czyszczenie bez użycia szkodliwej chemii jest teraz możliwe dzięki funkcji czyszczenia parowego. Brud zmiękczony przez parę z łatwością usuniesz z komory piekarnika przy pomocy ściereczki i wody z płynem do naczyń. Kuchnia AMICA pięćdziesiąt siedem G trzy trzydzieści trzy H Z P T A D P A Q X X to Twój wybór idealnych rozwiązań.